Czwarta charytatywna Gala Biznesu. Kolejny rok pełen zmian, nowych firm, które dołączyły do klubu. Cieszymy się, że tak bardzo ten projekt się rozwija, że już mamy dzisiaj ponad dwadzieścia pięć miast, w których funkcjonujemy. No oraz to, że możemy wspierać fundacje, wspierać kluby sportowe.
Tu rodzi się naprawdę dobro. To jest piękna i fantastyczna rzecz.
Zbieramy środki na pomoc humanitarną, na pomoc rodzinom zastępczym. To naprawdę wyjątkowy czas, gdzie możemy się spotkać, celebrować wspólnie to, co zrobiliśmy i zapraszać do przyszłych projektów fundacji oraz partnerskich klubów biznesu.
Biznes to także gra drużynowa, także bardzo mnie cieszy, że Radek stworzył dużą drużynę wspaniałych przedsiębiorców, polskich przedsiębiorców, którzy zjednoczyli się na wspaniałej imprezie, wspaniałej zabawie po to, żeby pomagać. Także dziękuję, że jesteście.
Wspólnie możemy się zjednoczyć, żeby pomóc w fajnym celu, a przy okazji mieć okazję do świetnego networkingu i poznać jeszcze wiele wartościowych osób na tej gali.
Cieszymy się, że możemy brać aktywny udział w szlachetnych celach i uważamy, że są to struktury, które mają fundament, mają system wartości.
W biznesie nie ma nic bardziej wartościowego niż relacje, niż kontakty, bo dzięki temu możemy uczyć się od innych, ale również robić biznes.
Jest to idealny strzał, idealne trafienie jak gdyby w potrzeby przedsiębiorców, i tych mniejszych, i tych większych.
Ta organizacja jest swoistą petardą polską, to polska inicjatywa, wieloletnia, kupę, kupę fajnych ludzi.
Wielkie ukłony w stronę Radka, że potrafił wokół siebie skupić taką społeczność i faktycznie, tak jak ma w nazwie Partnerskie Kluby Biznesu, tutaj czuć te partnerstwo na każdym kroku, także polecam każdemu.
Partnerskie Kluby Biznesu potrafią zmienić życie niejednej osoby. Sama jestem tego przykładem. Zapraszam serdecznie.